Ciche serce na każdy dzień. Podczas mszy świętej składam z siebie ofiarę za was i jednocześnie przychodzę do was pierwszy, byście zechcieli zaprosić mnie do waszego życia. W waszych duszach składam ofiarę za was, gdy przyjmujecie Komunię Świętą. Ja składam z siebie ofiarę w duszy każdego, kto przyjdzie i przyjmie moje ciało. Jaka powinna być wasza odpowiedź? Dziękować i ofiarować mi siebie. Ja oddałem wam wszystko i oczekuję od was tego samego. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.